Mordeczko, witam Cię w pierwszym filmie na moim kanale. Tutaj ktoś na czacie klubowym napisał: o, cztery fun Arturek jest nowym członkiem mojego klanu. I ogólnie, moi widzowie, to jest pierwszy film. Mam nadzieję, że wam się strasznie spodoba i docenicie moją pracę, bo przygotowałam się tro- przygotowywałam się trochę do niego. Ogólnie Arturixa damy na starszego członka. Ogólnie jeśli ktoś to obejrzy, to zapraszam do mojego klanu brawl x d d d kropka p l. Jest w nim aktualnie sto sześćdziesiąt trzy sto sześćdziesiąt trzy tysiące pucharków, tam nie liczę tych małych drobniaczków. I ogólnie trzydziestu dwóch członków. I ogólnie jeśli ja ten film wstawię tego dnia, to chcę Was poinformować, że właśnie y, dnia tutaj ósmego ósmego, czyli dzisiaj, kiedy ja to nagrywam, y, to właśnie jest turniej klanu, więc jak ktoś to obejrzy, to serdecznie zapraszam do mojego klanu i niech będzie na tym turnieju o dziewiętnastej jeden, bo turniej naprawdę będzie świetny. Ogólnie mam czarodzieja Barleya, tak. I jeszcze powiem Wam troszkę o moich postaciach, pewnie będę smęcić, ale to pomińmy. Mam klonowego Barleya i czarownika Barleya, który jest za darmo, jeśli zrobicie Supercell I D. Ja mam właśnie klonowego Barleya, kupiłam sobie dzisiaj. Mam na koncie y, tysiąc cztery gemy, y, sześć, sześćset, tak, osiemset dwadzieścia dziewięć kesza, y, osiemnaście biletów na wydarzenie i tysiąc dwieście gwiezdnych punktów. Aż dziwne, że powiedziałam wam pewną nazwę, bo zawsze zapominam, czy to są gwiezdne punkty, czy jakoś tak. Mówię, gra dosyć sporo osób. Tak jakby co, to nieprawdziwa panda, ale <laughs> wiecie. Ogólnie klub jest zarąbisty, więc zapraszam. I to jest odcinek przywitalny, żebyście zobaczyli, jak gram. Pewnie będzie mi bardzo dużo odejmować pucharków, bo przecież kiedy nagrywałam wcześniej, to wysiadła mi, wysiadł mi program, bo nagrywam Mobizonem. I ogólnie jak mi wysiadł, to potem powiedziałam, że i tak bym tego nie nagrała, bo tak słabo grałam. Więc mam nadzieję, że tu w pełni to nagram i nie będzie failów, że nie wiem, że wyjdę, bo mnie to tak wkurzy.
I ogólnie Arturix dwa, no dużo osób gra, jednak ja bym chciała wam pokazać to na Solo Showdown. Pewnie mi nie będzie iść na dwudziestu dwóch zadymiarzy na dwudziestu siedmiu, pewnie już to mówiłam, ale pominę ten fakt. I niedawno odblokowałam Piperkę i Bu. Bo Bu, nie wiem, napiszcie mi. Ogólnie bardzo nie lubię grać Dynamike'iem. Y, Ginem też mi niezbyt wychodzi i dlatego nie lubię. Y, jeszcze tutaj Karlem właśnie się uczę grać, bo mój kuzyn mnie uczy, jak zagrać Karlem. Ogólnie próbowałam nieraz, jednak nie lubię postaci, które mają dużo H P. Może powiecie, matko, mam on dużo H P, jednak mi to przeszkadza. Ja bym wolała, nie wiem, grać jakąś Bibi, yy, Frankiem. I chyba w tej rundzie zagrałem sobie Bibi. Nie wiem, jaka jest mapka. Pewnie źle dobiorę postać. Skrzyneczki są w dosyć dobrych miejscach i przepraszam Was za jakość, ponieważ to jest spowodowane tym, że ja gram w, ogólnie w Brawl Stars na tablecie. Jak gram na tym tablecie, to to ma taką słabą jakość. Jedynie co ładnie widać na, i mi się podoba, to klanowego Barleya. No oczywiście. Ja kocham grać Barleyem, mam na nim dziesiątą rangę, ponieważ wiecie, nie wiem czy wiecie, nie wiecie, bo są gwiezdne punkty za wbicie dziesiątej rangi u jakiejś postaci. I właśnie sobie nabijam. Chyba najtrudniej mi będzie wbić u właśnie y, Karla albo Dynamike'a, bo nimi średnio umiem grać, albo Gina. A to może na początku pokażę Wam dobrą grę, a potem taką złą w moim, w moją dobrą postacią, którą lubię grać, a postacią, którą nie lubię grać. Więc zacznijmy. Pozdrawiam wszystkie osoby, które aktualnie grają i zapraszam do mojego klaniku, który jest zarąbisty. Ogólnie mały kaktusik P jest w nim, cztery fun Arturix, Wojanek X Kozak i jeśli, jeśli byście dołączyli, to yy, napiszcie mi o tym w komentarzu. To na następnym odcinku pozdrowię osoby, które dołączyły do mojego klanu. Dzięki właśnie mojemu kanału na YouTubie. Możecie to napisać na czacie klubowym albo po prostu w komentarzu. Najlepiej jakby to było w komentarzu, bo komentarze, jak miałam kiedyś kanał na YouTubie, bo już kiedyś próbowałam swoją twórczość, jednak ona nie wyszła, więc właśnie gdy próbowałam, próbowałam, no to codziennie czytałam komentarze, co mi tam osoby pisały i tam bym miała pewność, że przeczytam, ale jak mi napiszecie, to nie, że po jakimś jednym dniu usuniecie komentarz, bo mogę jeszcze się nie zorientować. Ja wam podziękuję. Ogólnie klan jest od osiemset puszek. Jeśli byście chcieli, co, żebym coś zmieniła, to piszcie mi właśnie w tutaj czasie klubowym. Ogólnie mimo wszystko bardzo dużo osób prosiła, żeby właśnie zostały dowódcą, jednak albo właśnie miałam pytania od osób, które znam i są w moim klanie, takich jak Łuka albo Wojenek X Kozak, to czy właśnie gdy na przykład mój klan będzie miał dwadzieścia tysięcy pucharków, czy odejdę? Nie, ja będę nadal testować, może coś zmienię i ogólnie jeśli będziecie członkami mojego klanu, to jesteście moimi ukochanymi X-daczkami. Wy niestety nie widzicie, jak ja pokazuję, bo teraz pokazuję przed ekranem monitora serduszeczko dużutkie, bo serduszka będę rozdawać, jak, jak mi napiszecie jakiś miły komentarz. I ogólnie proszę, żebyście hejt zachowali dla siebie. Ja nie grałam, ja na razie nie grałam, a już minęło siedem minut odcinka, więc zacznijmy. Gra mi jakoś zajmie trzy minuty, bo pewnie będę siódma. Yy, dobra, ogólnie gram w Brawl Stars od jakoś... O nie, włączyłam duo. Dobra, to zagramy pierwszą duo, a moją jakąś znienawidzoną postacią zagramy sobie solo. Tutaj widzimy, że mamy słabego bota. Chyba że jeszcze mnie zaskoczy później, bo na razie nie widzę, żeby miał czym mnie zaskoczyć. Bardzo fajny nick. Dynamike Grapeny, matko, co się stało? Ogólnie bardzo lubię, jak ktoś ma w niku na przykład Dynamike, a Grapeny. Bardzo dużo osób ma w niku Leon, a gra na przykład Darylem. Właśnie miałam bardzo dużo osób takich widziałam. Tutaj mamy wieżyczkę. <gasps> Zbierał mi Power Cubesy! O, jesteś za to kozakiem. Ogólnie pewnie to bocisko, ale wiecie. Yy, no i ogólnie, ogólnie, ogólnie bardzo fajna mapka, lubię ją osobiście. Yy, ale jakbym miała wam powiedzieć chyba jaką mapkę na... Mam lagi! Nawet mi nie ucieka! I nie uciekaj! Jakbym miała wam powiedzieć moją ulubioną mapkę, to to jest raczej Klęska czy Urodzaj. Właśnie chyba to jest Klęska czy Urodzaj. Powietrzne fantazje, a potem... Nie, nie zagram z tobą drugi raz. O nie, to jest tysiąc jezior. O! Dobra, z nienawidzoną postacią odjęło mi kilka puszek, dwie, bo miałam, wiem, że miałam tam na końcu szósteczkę, a teraz mam czwóreczkę.
Ogólnie jeśli byście mogli mi jeszcze poradzić, poradzić, zrobić mi poradę, jak bym, bym mogła sobie zmienić, bo ogólnie na początku miałam Rose, bo sama no, chodzę w okularach i właśnie mam identyczne jak Rosa i mi się to podobało, ale później zmieniałam na Piper, bo jak ją odblokowałam, to ona naprawdę miała bardzo ładnego, ładnego tego skinka tutaj. Nie wiem, miniaturkę, czy jak to nazwać. Ogólnie jeszcze Pam miała ładną, nie wiem, nie wiem. W następnym odcinku, jak odblokuję na przykład Tarę, to was poinformuję. Albo może wziąć jakąś ikonę, na przykład taką, albo może będziecie trzymać za mnie duże kciuczki i odblokuję Tika. No. Przepraszam, bo bekło mi się. Yy, Tik jest bardzo śliczny i mi się marzy mieć Tika. No i dobra, zagrajmy teraz z nienawidzoną moją postacią. Nagranie nie będzie dosyć długie, bo przegrywam. I raczej nie lubię grać też Mortisem. O matko. Ogólnie chyba Mortis. Bo Karlem się przyzwyczajam, do Dynamike'a też, ale chyba Mortis. Zagram sobie Mortisem, tym bez kapelusza. W sumie on mi się bardziej podoba. I o, jest coraz mniej osób, więc nie mam kogo pozdrawiać. I zagram sobie solo, teraz nie zapomnę, żeby zmienić. Ale w sumie lepiej będzie, jak zagram duo, bo może trafić, nie będę grała z nubkiem i na przykład jak przegram, to on przeżyje. Coś ktoś nowy dołączył, że mi pokazuje? Nie, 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 nie. Nikt nowy. I no i no i no i yy, jeszcze jak się ten paseczek ładuje, to nie zapomnijcie o łapencji w górę i subskrypcji. To jeszcze powiem na koniec. Albo boję się, bo to jest ból. Albo nie, to tak zabrzmiało, jakbym się bała wam powiedzieć. Nie, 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 słuchajcie się, proszę. Gram z Bull, dopiero się zorientowałam. I mamy kogoś, kto chce nas zabić. O, uda, uznałam. O nie, nie uznało nam, że ja ich zabiłam. Horror. Ogólnie pozdrawiam wszystkie osoby, które właśnie miały przyjemność wystąpić na odcinku, na przykład coś pisały na czacie klubowym, albo było je widać właśnie na nagraniu, jak yy, pokazywałam czat klubowy. To właśnie je pozdrawiam, bo naprawdę to są świetne osoby.
No, po prostu świetne, nie? Yy, ogólnie jak dołączycie do klanu, to będę bardzo, bardzo wdzięczna, bo powiem jedno. Ja ten klan mam od jakiegoś tygodnia, kiedy ja to nagrywam. A klan się tak szybko rozrósł, że ja uważam, jakbym go już miała rok, bo jest taki dobry. Ogólnie super. Brawl Stars ogólnie, nie wiem, czy graliście, bardzo dużo mówię ogólnie na odcinku. Ojejku, nie! Przepraszam was mocno. No i tak, że właśnie yy, powiedziałam właśnie, to się zmieniło, hello, yy, że... Nie, co ja miałam powiedzieć? LOL! Nie pamiętam! O matko, ile oni zadają? Ile oni zadają? Ej, ale będzie beka, jak z moją znienawidzoną postacią wygram arenę. No niestety, wykrakałam. No i ogólnie pozdrawiam wszystkie osoby z klubu. I chyba miałam powiedzieć coś o klanie, nie pamiętam. Jak mi się przypomni... O, Wojtasio gra. Pozdrawiam cię. I ogólnie pozdrawiam osoby, które namówiły mnie do tego, żebym spróbowała nagrać, takie jak baroxplay, Wojanek X Kozak. Pozdrawiam, miejmy nadzieję, że obejrzę ten odcinek i wyrażę się jakoś swoją opinią w komentarzu. I ogólnie, jeśli, jakbyście chcieli, żebym coś zrobiła, może zrobię jakiś challenge i może namówię jakąś osobę, żeby ze mną nagrała. Trzymajcie kciuki. No i tak, że ja już będę kończyć, otworzy, otworzy, otworzymy, otworzymy sobie małą skrzynkę na koniec i takie Tara Magic. No nie przynieśliście mi aż takiego dużego szczęścia, nie licząc z tym, że daliście mi siedemdziesiąt gemów. Ostatnio bardzo polubiłam Barleya, więc cztery punkty mocy do niego. I Karla też bardzo lubię i będę mogła go ulepszyć dwa razy. No i bardzo fajnie była postać, którą bardzo lubię grać, a którą nie lubię grać, czyli Karl i Barley. Ja tak macham reklamy, rękami przed ekranem, jak, jakbym w ogóle gadała do was osobiście. Ogólnie mogłabym wam na przykład powiedzieć w następnym odcinku o niewykończeniach postaci, takich jak tu, al-, albo powiem za dużo i będzie potem wiecie, że y, podałam już cały odcinek, albo u Piperki też jest jedno niedokończenie.
Ogólnie oceniajcie mnie, jestem otwarta na wszystkie opinie, doradzajcie, co zrobić, bo ogólnie bym chciała wbić do końca wakacji na moim koncie cztery tysiące gemów. Gemów, tak! cztery tysiące gemów! Matko, ale to by było piękne. cztery tysiące kesza. Kesza! cztery tysiące pucharków. Proszę, nie hejtujcie takich tekstów, bo czasami naprawdę mi się jeszcze odechce i nie będę nagrywać, a w sumie i tak mi się nie odechce. Ale dobra, ja będę już kończyć na dzisiaj. Tutaj sobie odwracam, nie wiem, robię jakieś głupoty. Yy, ja się będę już z wami żegnać. Pozdrawiam was gorąco oraz serdecznie. Nie zapomnijcie o łapencji w górę, subskrypcji i oczywiście dzwoneczku, żebyście byli na bieżąco z moimi wszystkimi materiałami. Ogólnie zgubiłam ból. Yy, I żeby wszystko w ogóle było świetnie, żebyście na przykład wy wbili jakąś swoją wymarzoną liczbę pucharków, na przykład punkty doświadczenia, jakąś liczbę zwycięstw. Ja ogólnie mam na zwycięstwa jednoosobowe czterdzieści dziewięć, a na duo właśnie pięćdziesiąt cztery. Bardzo dużo grałam na trzy na trzy, kiedy kiedyś grałam. I ogólnie czas w roli, w roli wielkiego zadymiarza to miałam dwie minuty czterdzieści pięć. A ja wam powiem, zdradzę taki sekret z tym, że ja ogólnie tego nie wbijałam, bo to raz mi się zdarzyło i to zrobił mi mój kuzyn, którego bardzo pozdrawiam, to jest właśnie baroxplay. Ma taki nick oczywiście, bardzo fajny nick. I najlepszy czas w walce z robotami miałam dwie minuty czterdzieści pięć, ale ja już będę kończyć, będę się z wami żegnać, moi kochaniuscy. I widzimy się w następnym. Pozdrawiam wszystkie teraz grające osoby. Jestem bardzo szczęśliwa, że w końcu osoby mnie namówiły. Nie będę przedłużać, bo już siedemnaście minut nagrania. Nie zapomnijcie o wbiciu do klubu. I w pomocy w klubie wbiciu mi dwieście tysięcy, bo kolejny turniej. Ostatnio o, z kolei nie ulepszyłam, przepraszam. Yy, może ulepszę po odcinku, albo teraz. I jeszcze chcę wam powiedzieć, że następny turniej kla-, klanu, jak dołączycie szybciutko, to nawet może być jutro, jak wam się uda. Ogólnie myślałam, że ktoś dołączył, a ja się będę z wami żegnać. Dzisiaj jest turniej, był również, turniej był również, nie licząc tamtego dnia, to był właśnie szóstego. Turnieje są właśnie, kiedy wbije, wbijemy jakąś liczbę pucharków. Ja zapraszam do klanu. Pozdrawiam wszystkich, którzy właśnie grali i byli w klanie, którzy wyświetlali się na przykład na czacie klubowym. Pozdrowionka dla was wszystkich i papatki. Pa, pa!